Multiversum Lego. Słyszeliście o tym? Multiversum to inaczej wieloświat. Koncept raczej w większości znany, ale coś takiego w ogóle pojawiło się w Lego? Otóż w dzisiejszych czasach nasza duńska firma bardziej pobłażliwie na to patrzy, ale kiedyś Lego postanowiło wiele wypuszczonych przez nich serii połączyć jakąś wspólną fabułą. To znaczy każda seria miała swoją fabułę, ale do tego całość łączyła się inną historią. Coś w stylu jak Ninjago i Chima. Takich uniwersum mieliśmy głównie, bym powiedział, że trzy, przy czym niektóre z nich łączą się w jedną całość. Dlatego też chciałem was zaprosić na niesamowitą podróż po multiwersach, gdzie to postaramy się połączyć jak najwięcej serii w jedną całość. Ale wpierw dwie sprawy. Będziemy tutaj tylko omawiać serie nielicencjonowane oraz nie bierzemy pod uwagę filmu Lego Ninjago The Movie oraz tym bardziej obu części The Lego Movie, bo w przeciwnym przypadku można byłoby wszystko zamknąć w słowach, no cóż, wszystkie te serie pojawiły się w Lego The Movie. I jak mamy to za sobą, to omówmy sobie prehistorię. A zaczniemy od prostych połączeń pomiędzy starymi seriami Lego, takimi jak Castle. Ponieważ coś, co było kiedyś oficjalne, to to, że większość podserii Castle łączy ten sam świat, tylko są to po prostu różne frakcje. Stąd też do Castle tym sposobem należą takie podserie jak Wolfpack, Black Falcons, Black Knights, Crusaders, Dark Forest, Dragon Knights, Forest Men, Fright Knights, Lion Knights oraz Royal Knights. O dziwo bezpośrednio do tego nie należy podseria Classic Castle, czyli między innymi ten legendarny żółty zamek. Następnie mamy serię Space, która również podobnie zbiera większość podserii w jednym świecie. A mianowicie Blacktron jeden i dwa, Classic Space, Exploriens, Futuron, Ice Planet dwa tysiące dwa, Insectoids, Space Police jeden i dwa, M-Tron, Roboforce, Spyrus, U F O oraz Unitron. Brzmi to prawie jak jakaś planeta z Transformersów. Ale nie zawierają oni w sobie między innymi Space Police trzy. No dobrze, ale oprócz serii Space oraz Castle to taką ostatnią serią w tym stylu jest Pirates, gdzie to pod nią jest czwórka podserii: Islanders, Imperial Armada, Imperial Soldiers oraz Imperial Guards. No dobrze, ale teraz trzeba do tego wszystkiego znaleźć jakieś wspólne połączenia. I tutaj na ratunek nam przychodzi Time Cruisers. Była to pierwsza seria, która łączyła sporo różniące się od siebie serie w jedną całość. Dlaczego? Otóż bohaterowie w tej serii odwiedzali różne miejsca, podróżując w czasie. I odwiedzili oni między innymi podserię Ice Planet dwa tysiące dwa, Fright Knightsów oraz Kapitana Rudobrodego z Piratów. Tym sposobem to wszystko połączyliśmy w jedną całość. Ale to nie koniec, bo w zestawach Time Cruisers można było znaleźć różne artefakty zebrane z odwiedzonych światów. Między innymi wcześniej wspomniany hełm z Ice Planet dwa tysiące dwa, ale znajdziemy tam również inne rzeczy, co informuje nas o tym, że odwiedzili oni również inne światy. Mianowicie Aquazone, w którego skład wchodzi pięć podserii: Aqua Riders, Aqua Sharks, Stingrays, Hydronauts oraz Aquanauts. Następnie patrząc po itemach mamy trąbkę, która głównie jest skojarzona z serią Western, ale nie możemy być tutaj pewni, bo występowała ona również gdzie indziej, więc nie będziemy tylko tutaj uznawać. Oraz hełm, który to w pierwszej chwili przypomina mi o Rock Riders, ale no w tamtym czasie jeszcze tej serii w ogóle nie było, więc odpada. Ale mamy jeszcze inne dzieło, które może nam pomóc. Otóż niemieckie słuchowisko o Time Cruisers, które właśnie opowiada przygody bohaterów. I tam też można usłyszeć, jak nasi bohaterowie odwiedzają Lego Town, czyli protoplastę Lego City. Tam też, oprócz masy podserii Town, takich jak Paradisa chociażby, dostajemy również drogę łączącą Town z Classic Castle, ponieważ w zestawie jeden pięć dziewięć dwa mieliśmy paradę rycerską, gdzie to pojawili się przebierańcy w zbrojach rycerzy, którzy zaliczają się do Classic Castle. Tutaj na szczęście trop się nie urywa, bo w innej podserii Town w secie siedem osiem dziewięć cztery pojawiła się figurka nawiązująca do Alpha Team. Jednak czy byli oni tylko bohaterami serialu w tym świecie, czy rzeczywistymi bohaterami, to już ciężko powiedzieć. Alpha Team dzieliła się na Alpha Team Mission Deep Sea oraz Mission Deep Freeze. I to tyle. Dalej zaś robi się bardzo ciekawie. Tak samo zresztą jak jest bardzo ciekawie na serwerze Legownicy. Ależ to było dobrze wytajmowane przejście. Co nie? Co nie? Jeżeli tylko chcielibyście ze mną pogadać na temat Lego, albo na przykład pograć w Deep Rock Galactic, to zapraszam was na ten serwer. Link macie oczywiście w opisie. A teraz wracając do filmu, to znalazłem bardzo ciekawe wydanie Legomanii. Dokładniej grudniowe wydanie z dwa tysiące pierwszego roku. Tak jest, zagłębiałem się również w takie miejsca. Tam też dostaliśmy komiks łączący dużo serii, więc no teraz proszę się skupcie. Drużyna z serii Life on Mars trafiła na planetę, gdzie łączą oni siły z drużyną Alpha Team oraz Lego Studios, by pokonać Ogla, czyli głównego złego z Alpha Team, gdzie to Ogel kontroluje dinozaury z serii Dinosaurs. Wow, sporo się zadziało, co nie? Oczywiście wiadomo, dobro zwycięża w tej historii i tak dalej, ale dla nas jest coś innego ważniejszego. Oczywiście sporo nam to powiększa multiversum. I wiem, że Lego Studios jest tutaj trochę, no, sos, bo wiadomo, choćby Lego Jurassic Park trzy tam występował, czyli licencjonowana seria, a miało nie być licencjonowanych serii, ale proszę przymknijcie na to oko. Abym jeszcze zapomniał, przy tym wszystkim dowiadujemy się, że przodkiem naszego złego pana o imieniu Ogel był Wladek ze serii Knights Kingdom dwa. I tutaj na razie się kończy nasze stare uniwersum. Przejdźmy więc do tego nieco nowszego, które rozpoczęło się w roku dwa tysiące jedenastym. Wtedy bowiem wyszła seria Alien Conquest. Nie tylko. I zapewne, jeżeli ktoś z was kiedykolwiek w ogóle cokolwiek słyszał o multiversum LEGO, to zapewne słyszał właśnie o tym multiversum. No może nie licząc tylko multiversum Ninjago i Dreams Chimy, wiadomo o co chodzi, ale o tym później. Po wyjściu Alien Conquest mogliśmy się dowiedzieć, że główny zły tej serii narobił sporo syfu, próbując podbić planetę LEGO. I ma on opisane historię, gdzie to przeszkadzał bohaterom innych serii, jak Pharaon Quest, Atlantis oraz Dino. Tak jest, jeżeli zastanawialiście się, skąd wzięły się dinozaury w tamtej serii, to zostały one przesłane z przeszłości przez kosmitów ze serii Alien Conquest, po to, by przeszkodzić ludziom w obronie planety. Tak samo w dwóch poprzednich seriach, gdzie to W Pharaoh Quest połączył on siły z Faraonem tym złym, a w Atlantis pojmał on tego dość ważnego typka. Co ciekawe, w serii Atlantis mamy jeszcze inne nawiązanie. Po pierwsze, szkielet nurka, który ewidentnie był częścią składu z odnowionej serii Aqua Riders. Drugie nawiązanie zaś to coś wspaniałego, czyli postać Brainsa, który to jak wcześniej być może część z was kojarzy, był ekipą Power Miners, czyli innej serii. Tak jest, mamy tutaj Power Miners, yeah baby! I można by pomyśleć, że to koniec. Ale nie. Tutaj na pomoc przychodzi krótki film z Lego Clutchem Powersem, który podróżuje między różnymi seriami. I tutaj możemy znaleźć nasze połączenie z Power Miners. Dzięki temu inne ukazane tam serie mogą być połączone z tutaj resztą tego multiversum. A inne serie, które tam się pojawiły, to Mars Mission, Agents, Castle, Fantasy Era, Space Police trzy oraz City. To nowe City. Powoli nam zaczyna brakować miejsca, ale spokojnie, jakoś damy radę. Tym bardziej, że ja się dopiero rozkręcam. <laughs> Bowiem to właśnie Lego City jest naszym kolejnym punktem do przeanalizowania. Możemy tam znaleźć sporo nawiązań do innych serii. Choć są to raczej nawiązania w stylu, że te serie są w tym świecie, powiedzmy, nie wiem, grami komputerowymi, filmami, czy czymkolwiek innym wytworzonym przez postacie, a nie takimi rzeczywistymi postaciami albo organizacjami w tym świecie. Takie nawiązania mamy do serii Video, Exoforce, Ultra Agents oraz Bionicle. No dobrze, wszystko super, dobrze, mega koks i tak dalej. Ale teraz możemy połączyć to z tym. Naszym punktem zaczynnym znów zostanie seria Dino, bowiem tam mamy postać o imieniu Josh Thunder. Tak jest, Thunder. Nazwisko Thunder możecie kojarzyć z serii Adventurers i co jest potwierdzone, przodkiem Josha jest Johnny Thunder z serii Adventurers. Adventurers miało kilka podserii, mianowicie Desert, Jungle, Oriental Expedition oraz Dino Island. W ogóle, czy wy też po odkryciu tej serii mieliście takie nieco dziwne spojrzenia na tamtejsze dinozaury? Pomijając ich wygląd, to były one takie trochę maławe, niby nazywają się one T-Rexem, czy też Triceratopsem i tak dalej, ale ja zawsze wyobrażałem sobie, że to są przodkowie dinozaurów z kredy, którzy ewoluowali na przestrzeni tak, że stali się mniejsi, by przeżyć. No w końcu myślę, że na takiej jakiejś wyspie byłoby ciężko znaleźć wystarczającą ilość jedzenia dla takiego chociażby T-Rexa. Ale odchodząc od dygresji, jak seria Adventurers może nam pomóc w połączeniu tych dwóch multiświatów? Otóż jest coś, czego wam nie powiedziałem. Time Cruisersi zawędrowali również do świata Adventurers i takim sposobem udało nam się wszystko połączyć. O ja pier... Mhm. Zostało nam jeszcze najnowsze multiversum, o którym Lego czasem sobie przypomni, ale raczej cały czas próbuję o nim nie myśleć.
I teraz tak, mamy tutaj sporo serii, ale niestety w większości są to nawiązania w stylu o, ta seria w innej serii pojawiła się jako plakat, albo pojawiło się samo logo, co mówi nam w sumie nic kompletnie o tym świecie. Często też, czy jest to istniejąca organizacja, czy też jest to po prostu serial, gra i tak dalej, no to tego już się nie dowiemy, raczej nikt. Generalnie nie ma tu dużo takich satysfakcjonujących połączeń, jak mieliśmy wcześniej. Niemniej i tak warto o tym, myślę, wspomnieć. Choć i tak zaczniemy od tych nieco ciekawszych rzeczy. Więc tak, może kojarzycie taką nieco bardziej creepy serię Monster Fighters. <laughs> Nazwa jest chyba wystarczająco oczywista, więc nie muszę raczej jej tłumaczyć ogólnego zamysłu. Jedną z postaci, która tam się pojawia, był Dracula, który to po zebraniu wszystkich kryształów użył ich, by przyciągnąć kosmitów ze serii Galaxy Squad. Zaś w tej serii jeden z żołnierzy później pojawia się w Ultra Agents. I tu na razie się zatrzymamy, bo utknęliśmy. Tak, zaledwie po trzech seriach. A przejdziemy zamiast tego do... Tak jest, Ninjago baby! Niestety, jesteście podjarani? Bo ja nie. Niemniej i tak przez to musimy przejść, by mieć wszystko complete. Najbardziej oczywiste nawiązanie, o którym praktycznie każdy LEGO fan wie, to Ninjago i Chima. Coś tam z wieloświatem i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Potem mamy Nexo Knights, w którym to świecie Ninjago oraz Chima były wymyślonymi show w tym serialu. Ale wracając do Ninjago, to mamy masę nawiązań, większość z nich raczej się pojawiła w dużych zestawach, chociażby jak Wioska Ninjago. Ale jak wcześniej wspomniałem, są to akurat te nawiązania, o których praktycznie nie mamy żadnych informacji, więc miejcie to na uwadze. Seriami takimi były Bionicle, Hero Factory, Alien Conquest, Rock Raiders, Galidor, Galaxy Squad, Atlantis, Drone Racers, Extreme oraz Snap. Bez wątpliwości większość tych serii to jakieś show w tym świecie, bo inaczej niezbyt sobie jestem w stanie wyobrazić, jak sensownie by można było połączyć Bionicle, Hero Factory, Galidor czy też Snap. Co? Chcesz nam powiedzieć, MOCart, że ogromne roboty czy też dziwne auta nie pasują do końca do tego uniwersum? No kto by się spodziewał? Ale mamy też takie serie jak Atlantis czy też Alien Conquest, które to możecie kojarzyć ze wcześniejszej części filmu. Ale czy to coś oznacza więcej? Że wszystko możemy jakoś, nie wiem, połączyć? Mm, nie wydaje mi się. Brakuje na to dowodów, bo co innego jak mamy całą historię o podróży w czasie i dodatkowo to pokazują sety, a co innego jeżeli dostajemy po prostu losowe logo w zestawie bez żadnego kontekstu. Jedyny sposób, jaki widzę, by można było jakoś sensownie połączyć te obydwa światy, to albo to multiversum, albo to multiversum musiałoby być całkowicie wymyślonym wielkim show. Ale to jest nudne, więc tego rozwiązania nawet nie bierzemy pod uwagę. Zamiast tego opowiedzmy sobie o Dreams.
Jako że jest to oczywiście kolejne bardzo znane powiązanie z Ninjago. Ba, nawet mieli oni wspólny odcinek. I tam się też dowiadujemy, że proszę Państwa, tak jest, Ninjago to tylko serial, także w świecie Lego, ale incepcja, co nie? Zarówno w świecie Nexo Knights, jak i też Dreams, Ninjago jest tylko serialem, ale wiecie, czego jeszcze się dowiadujemy? Otóż w Dreams mamy inne seriale Lego, a dokładnie Bionicle, Hero Factory, Friends, Monkie Kid, Chima, City Adventures oraz Nexo Knights? Pokręcone to jest. I jeszcze jakby było tego mało, to Hidden Side dzieje się w tym samym świecie co Dreams. A z kolei w Monkie Kid mamy choćby nawiązanie do serii Town, Bionicle oraz Space. Jak już pewnie zauważyliście, to najnowsze multiversum jest najbardziej pokręcone. Przy czym najwięcej nakręciła oczywiście seria Dreams. No dobrze, ale czy możemy to jakoś połączyć z tą tutaj górą? Niby tak, ale nie do końca. Bo niby w Ninjago występują złoczyńcy z Ultra Agents, tylko że tam w Ninjago są oni kompletnie innymi postaciami. Tak jest, zamiast bardzo złych złoczyńców, tutaj są oni mistrzami żywiołów. Co nie będę ukrywał, że wygląda dość śmiesznie, bo ewidentnie ich wygląd był projektowany tak, by samym sobą krzyczał
Jestem tym złym.
a teraz nagle są oni dobrymi postaciami. No cóż, więc niby to się łączy, ale w praktyce no nie jest to takie do końca legitne. I ja osobiście tego raczej bym nie uznawał. Podobnie jak nie uznaję połączenia tych dwóch multiversów za pośrednictwem Clutcha Powersa, bo tak w Ninjago się on również pojawia, ale ponownie jest to kompletnie inna postać. No dobra, na koniec chciałbym wam jeszcze wspomnieć o innej serii, którą nie wiem, czy w ogóle powinienem uznawać w tym całym naszym drzewie multiversów, czy coś. Mowa o Minifigures, bo mamy tam niby masę nawiązań, takich ewidentnych, jak postać z Alien Conquest, Monkie Kid, Dino i wiele innych, ale też brak jakichś większych informacji. Dlatego też ja to na razie zostawię tutaj, z boku, niech sobie tam leży obok, a to, czy całość powinna być połączona z resztą, to zdecydujecie wy. I co? Tak się prezentuje całe nasze multiversum Lego. Myślę, że zawarłem tutaj większość powiązań, ale jeżeli o czymś zapomniałem, to wiecie, co robić. Jak i też w ogóle poinformujcie mnie w komentarzach, co sądzicie o takim typie kontentu. E, czy było to coś według was interesującego, czy też przy tym po prostu zasnęliście i obudzicie się po kilku godzinach drzemki. Jest to jednak dla mnie bardzo ważne, by mieć z wami jakiś, wiecie, większy kontakt i poznać waszą opinię na temat takiego kontentu. I co? Jak zawsze, trzymajcie się, wpadajcie na mojego Instagrama, na serwer Discord Legownicy i nie przestawajcie budować. Do następnego.